Bulletproof Mike.
Trafi, tylko pamiętaj, bez hałasu, bez zbędnych emocji, poczuj w sobie siłę i rób tak, żeby zabić.
Przegadałem sam ze sobą całe noce. Ona dalej myśli, że tabletka jej pomoże. Panie profesorze, proszę kurwa zamknąć mordę. Młodzi mają też emocje, pora zrobić hałas. Przegadałem sam ze sobą całe noce. Ona dalej myśli, że tabletka jej pomoże. Panie profesorze, proszę kurwa zamknąć mordę. Młodzi mają też emocje, pora zrobić hałas.
Muszę chronić to, co we mnie, no bo ktoś mi to zabierze. W kurwę szarym mieście łatwo tutaj zgubić sens. Nie powiem ci za wiele, zostawiłem na papierze wszystko, co chciałabyś dzisiaj pewnie usłyszeć.
Będę krzyczał, bo się kurwa nauczyłem. Raczej się nie dowiesz, typie, jak ja mam na imię. Trochę się zawiodłem, trochę też się przeliczyłem. Emisja hałasu, dalej robię hałas. Przegadałem sam ze sobą całe noce. Ona dalej myśli, że tabletka jej pomoże. Panie profesorze, proszę kurwa zamknąć mordę. Młodzi mają też emocje, pora zrobić hałas. Przegadałem sam ze sobą całe noce. Ona dalej myśli, że tabletka jej pomoże. Panie profesorze, proszę kurwa zamknąć mordę. Młodzi mają też emocje, pora zrobić hałas.
Przegadałem sam ze sobą całe noce. Nie mam wielu planów, głównym planem zrobić forsę. Jak nie osiągnąłeś nic, to może zamknij mordę. Panie profesorze, pan jedynie psuje młodzież. Omijam zasady, tak jak to robiłem zawsze. Mordo, bez obawy, poradzimy sobie zawsze. Mordo, bez obawy, my tworzymy tutaj markę. To, co tu robimy, będzie w końcu legendarne.
Przegadałem sam ze sobą całe noce. Ona dalej myśli, że tabletka jej pomoże. Panie profesorze, proszę kurwa zamknąć mordę. Młodzi mają też emocje, pora zrobić hałas. Przegadałem sam ze sobą całe noce. Ona dalej myśli, że tabletka jej pomoże. Panie profesorze, proszę kurwa zamknąć mordę. Młodzi mają też emocje, pora zrobić hałas.
Omijam te zasady, tak jak kurwa się wyjebałem.